Nie lubię waszej woni. Macie słabą krew. Tak, może wyślą żołnierzy. Jeszcze się przydacie. Boicie się mych kłów? Tym gryzłam pancerz wodza, a tym wielką maszynę. Chcecie trafić do opowieści mojej skóry? Kto walczy? Nie zdołaliście ustrzec domu przed jednym wrogiem? I co ja mam z wami zrobić? Wiecie, że bandyci walczą jeden z drugim, aby wyłonić herszta? Nie lubię waszej woni. Macie słabą krew. Tak, może wyślą żołnierzy. Jeszcze się przydacie. Boicie się mych kłów? Tym gryzłam pancerz wodza, a tym wielką maszynę. Mówiłam, że przyjdą. Do piachu z nią.
A nie możemy o tym porozmawiać?
Kardża tylko gadają. Gadają, krwawią i zakuwają w łańcuchy. Ale ty, ty walczysz jak my. Chętnie bym cię stąd zabrała.
Nie możesz mnie zabrać.
Silni grabią sła- słabych i przez to rosną w siłę. Te historie namalowane na skórze. Patrz. Dzieci, pieniądze, dom i ziemia. Wszystko było moje. Wypij M- mą krew, a oni przeżyją.
Nie, Ulio, ja mam wystarczająco dużo na głowie.